No, muszę zawołać tego mojego męża. Podjęłam bardzo ważną decyzję w związku z antykoncepcją. Kornel! Musimy porozmawiać. Chodź tu szybko, musimy porozmawiać.
Co tam, Barbara?
Słuchaj no, przemyślałam sobie sprawę całą już i doszłam do wniosku, że ja już więcej nie będę znosić jajek.
Słucham. Co?
Znaczy, że nie chcę mieć więcej dzieci, już mi starczy.
No, chyba mi też.
Dlatego tak sobie pomyślałam, że w związku z tym, że dzisiaj robiliśmy taki budżecik sobie mały, przeglądałam te nasze wydatki.
No.
Więc podjęłam decyzję. Pomiędzy zabudowę schodów a rolety wrzucimy sobie dodatkowy plan budżetu. Wazektomię ci zrobimy. <laughs>
Co, Barbara? Co zrobimy?
Wazektomię.
Co to jest?
Naturalny środek antykoncepcyjny podwiążemy co nieco.
Mój Boże, Barbara, wiesz co, to ja sobie sam dam radę. Idę sobie rozwalić jaja o ścianę.